Koniec marca to dobry moment, aby wysiewać do gruntu marchew i pietruszkę z nasion. Ja marchew i pietruszkę próbowałam wysiewać do wielodoniczek z rozsady, a później przesadziłam pod tunele foliowe. Pewnie zrobiłam coś nie tak, albo jest rzeczywiście prawdą, że marchew i pietruszka nienawidzą być sadzone, siane na rozsady, ale niektórym się to udaje. Ja nie mam tutaj wprawy z marchewką, pietruszką w rozsadach, więc musiałam popełnić jakiś błąd, ponieważ ani marchewki, ani pietruszki nie widziałam, ale później pójdę i jeszcze sprawdzę, czy rzeczywiście one tam w tych tunelach rosną. Natomiast tutaj, w tym tunelu, posadziłam cebulę z dymki, sadziłam ją w lutym do wielodoniczek. Gdy już wypuściła zielone pędy duże, posadziłam tutaj pod tunel foliowy. Kupiłam również cebulę z dymki i już nie sadziłam do wielodoniczek, tylko posadziłam obok od razu do tunelu foliowego. I teraz między tą cebulą będę chciała posiać marchew, ponieważ marchew bardzo lubi się z cebulą. Jest tylko jedna sprawa, ponieważ wszystkie tutaj te łóżka, które mam e, przykryte folią, są ściółkowane liśćmi, także cebula. O ile cebulę bardzo łatwo jest posadzić właśnie w takiej ściółce, ale nasiona marchwi czy na przykład pietruszki absolutnie już nie, ponieważ one będą wychodziły wtedy takie słabsze, nierówne, więc trzeba będzie tą ściółkę usunąć, a gdy marchew podrośnie, z powrotem nasypać tutaj skoszonej trawy. Żeby folia mi nie przeszkadzała w trakcie pracy, pozwijam ją i zaczepię spinaczami do bielizny. Nie mam jak na razie innego pomysłu. Może nie jest to jakiś super pomysł, ale zawsze jakiś, przynajmniej na początek, na tyle, że można pracować. Na początek sprawdźmy, co dzieje się w tunelu foliowym cebulowym.
Po mojej prawej stronie tam dalej są posadzone cebule z dymki, które sadziłam do wielodoniczek i miały już zielone liście. Nadal są, są już większe, mają przepiękne liście. Można już wykorzystać na Wielkanoc do ozdobienia sałatek, czy nawet do sałatek. Natomiast po mojej tutaj bliższej stronie sadziłam cebule z dymki y, kupione no i tak dawno w sklepie. One mają już korzenie, patrzyłam, ale <laughs> oczywiście musiałam delikatnie rozgrzebać, no nie mogłabym wytrzymać, ale nie mają jeszcze zielonych pędów. Zbierając ściółkę, przy okazji pousuwam też chwasty. Usunęłam ściółkę. Moim oczom ukazała się fenomenalna ziemia. Czarna, pachnąca próchnica, ziemia żyzna. Rewelacja. Wystarczyło jesienią wyściółkować liśćmi, które spadły z drzew ozdobnych i teraz do wiosny w kilka miesięcy od góry utworzyła się przepiękna, czarna próchnica. Ja teraz będę wysiewała marchew. Mam tutaj taki kij do robienia rzędu. W tym wiaderku mam popiół drzewny z kominka. Przez sito go troszeczkę przesieję, ponieważ tutaj są różne uff, resztki, kawałki drewna, a nie mogą być. To powędruje na kompost. Popiół wsypuję do rowków, które przygotowałam do wysiewu marchwi. Teraz sieję marchew do rowków z popiołem, ale nie będę siała zbyt gęsto. Marchew już wysiałam, praca została zakończona i teraz opuszczę folię. Czosnek, cebula, Mięso może być drobiowe, wieprzowe, wołowe. Papryka żółta, papryka czerwona, ziemniaki, naleśniki. Na koniec naleśniki.